Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf. Yeah, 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 yeah.
Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest kolejny odcinek Wiedźmina trzy Dziki Gon. I w poprzednim odcinku tam już mieliśmy się udać z Zoltanem do tej karczmy, ale to e, jeszcze nie teraz, bo jak medytowałem, to tutaj te zlecenie Potwór z bagien się zaktualizowało, minął tydzień, no i mamy odebrać nagrodę od niego, więc odbierzmy.
Wiedźmin, witajcie.
Gdzie moje pieniądze?
O tu, dwa razy więcej, tak jak się umówiliśmy. Kto jak kto, ale ja dotrzymuję słowa.
Za drugim razem, ale mniejsza z tym. Dzięki. I niech ci się wiedzie.
Okej, zlecenie, e, zlecenie zakończone. No i te, teraz zajmiemy się w tym odcinku. Jeszcze chciałem sobie zrobić o, dokładnie, gdzie to była ta misja. Lekcja szermierki. A i mi to przeskoczyło. Ok, zrobimy sobie to. Jeżeli starczy czasu, to może zrobimy nawiedzony dom lub przesyłkę kurierską, ale tymczasem ja zrobię cięcie i widzimy się już na miejscu w Novigradzie. Ok, jesteśmy już w Novigradzie, tutaj na miejscu. Tylko się nie wczytało, kurde, znowu. Dobra, <laughs> wczytujcie się, koledzy. Chyba że muszę znowu godzinę przemedytować. No niestety, nie wiem czemu, czy to tylko tak u mnie. No, się tak nieraz dziwne zdarza. No dobra, to muszę wczytać jeszcze <laughs> save'a. Ok, jesteśmy z powrotem.
O!
Nie wiem czemu tutaj tak w Novigradzie mi to się nie doczytuje. Jak sobie tam biegam poza Nowigradem, czyli na przykład po tych bagnach czy czymś, czy gdzie indziej, nawet po Oxenfurcie, tam w ogóle mi się takie coś nie dzieje.
Wznośmy modły do potęgi wiecznego ognia, patrona naszego miasta. Tylko niezłomna wiara w moc tego znicza może nam przynieść zwycięstwo.
Może pewnie dlatego, że to za dużo jest do renderowania wokoło, ale już mniejsza z tym, kurde, jeszcze godzinę przemedytujmy, zobaczymy.
Pamiętajcie, ludzie, jeden niewierny potrafi uczynić więcej zła.
Ach, kurde, mol.
Słuchaj, zakochałem się w Beatryczy.
Dobra, na szczęście się da.
Dla niej jakiś sonet.
Bluźniercy,
Witajcie. Wy w jakiej sprawie?
Jestem umówiony na lekcję szermierki z Rosą.
Geralt z Rivii, prawda? Panienka wyszła akurat na spacer w okolice Tumskiego Mostu. Prosiła, żebyście do niej dołączyli.
Zapowiada się ciekawa lekcja. Dzięki.
No, czyli musimy się jeszcze gdzieś udać. Zobaczmy, gdzie to nas prowadzi. Kurde, trzysta kroków. I ona nie przeszkadza.
Biegać tutaj musimy. No ale cóż, wykonamy przynajmniej te zadanie i będzie z głowy. Będziemy mogli się zająć jeszcze innymi, bo tam już mam kurde wyszarzone, a za wyszarzone zadanie jest tylko pięć punktów doświadczenia, no ale bądź co bądź dla samego zrobienia. A to się zrobi, tylko kurde nie mogę biegać tak <laughs> sprintem po Novigradzie. Przynajmniej możemy patrzeć coś pod mapą. <laughs> Dobra, weźmy, przemedytujmy godzinę. Tak, musiałbym wczytać save'a na nowo, ale ten Novigrad, kurde, trochę mnie już tutaj denerwuje. A co tu się włączyło? E, czyżby to tutaj mieliśmy dotrzeć, czy to coś innego się tutaj nam załączyło? Bo już sam nie wiem. No, muszę się doczytać, kurde, teraz wszystko, żeby rozmowę <laughs> włączyć. Ale chyba tam jeszcze mieliśmy spory kawałek do przebiegnięcia do tej... Yy, do Rozy, no właśnie. No, no właśnie, to coś całkiem innego.
Geralt z Rivii? Wiedźmin zwany Białym Wilkiem.
Jesteś oskarżony o obrazę uczuć religijnych. Mamy rozkaz zabrać cię na przesłuchanie, ale wpierw oddaj broń.
Nie ma mowy.
Po moim trupie.
A mówiłem ci, nie nabierze się. No trudno. I tak się go ubije, tylko wyzwanie będzie większe.
Pamiętasz kaznodzieję, który prawił o czarodziejkach i wiedźminach, którego żeś przed wiernymi upokorzył? Mamy ci w jego imieniu udzielić sakramentu ostatniego namaszczenia.
O, ja już wam dam, kurde, namaszczenie. No, atakuj. Dobra, kontra. Masz, płoń. Sami tutaj spłoniecie. <laughs> Jak ci czarodzieje, których o, palicie. Ajajaj, kurde, przyłożył mi. Ale ten już ginie, a z jednym to większego problemu nie będzie. Ajajaj, bo jeszcze, bo jeszcze mnie, kurde, zabije. No proszę, kurde. Dwa razy, kurde, się pomyliłem, no i dupa. Ale zaraz go jeszcze podpalimy. Płoń. No, ale ten mnie raczej nie skontruje. No i okej, pozbyliśmy się tych kmiotów. Dobra, którędy ja to miałem iść? Teraz już, kurde, zgubiłem się. <laughs> Dobra, może schowam mieczora jeszcze.
Dobra, gdzieś tutaj chyba powinna być brama. Tak, dupa, nie brama. Zamknięte, no nie. Ajajaj, jeszcze się gubię po tym Novigradzie. No już mniejsza z tym. Weźmy jeszcze regenerację żywotności. A czemu by nie? Co to jest? Człowiek juniora. Zginiesz ty w końcu. Ohoho, nieźle go pocięło. No nie drzyj się tam, kurde, durna babo. Oni sami zaczęli. Dobra, dobra, gdzieś tutaj powinna być tutaj ta Roza. Już kurde, sporo czasu na same dojście tutaj <laughs> straciliśmy. Ten Novigrad jest przeogromny. No dobra, tutaj już poza Nowigradem nie ma tyle do wczytywania, więc takich problemów nie będzie. Na całe szczęście, ale no cóż, nie będę kurde tutaj zmniejszać e, ustawień, żeby tylko po Novigradzie kurde dało się łazić, bo e, i tak tutaj niedługo skończą się misje i będziemy ruszać dalej.
Hej, Geralt!
Zawsze przychodzisz na spacery z regimentem nilfgaardzkiej piechoty?
Zawsze. Decyzja tatusia. To dla twojego bezpieczeństwa, Roza. Ludzie nas tu nienawidzą. Niby za co? Zrobiłam im coś? No ale mniejsza z tym. Żołnierzu, możecie odejść.
Ale jego wielmożność ambasador Faratre mówił, żeby...
A moja wielmożność mówi co innego. Nie poznajesz go? To Geralt z Rivii, najlepszy szermierz północy. Nic mi z nim nie grozi. No już, odmaszerować! Lewa, prawa!
<laughs> Chcę być sama.
Wreszcie. No, Geralt, idziemy. Pokażę ci coś.
Hmm.
Wysługujesz się mną, nie podoba mi się to.
A mi się nie podobają koronkowe kryzy i redańskie nowele. Ale o gustach się nie dyskutuje, więc skończmy z tym. Chodź za mną.
Oj, chyba się nie spodobała moja odpowiedź jej. <laughs> No ale cóż tam. Zobaczymy, co z tego wszystkiego tutaj wyniknie. Gdzie ona nas prowadzi. No, coś na moście.
Widzisz, pomyślałam, że zamiast ćwiczyć w zatęchłej piwnicy, poruszamy się na świeżym powietrzu. Pojedynek na moście, jak, jak w powieści. No, wyciągaj miecz.
Mam tylko srebrny i żelazny, a powinniśmy walczyć na drewniane.
Powinniśmy. Ale najwięcej frajdy jest w robieniu tego, czego się nie powinno, nie?
Jak sobie panienka życzy, tylko żeby potem nie było płaczu.
Jakby co, dam ci chusteczkę. Broń się!
Hmm. No kurde. To nie fair. Zaczęła pierwsza.
No.
Ajajaj, kurde. Dobra, teraz już powinno pójść jak z płatka. Wow. Mamy piąty level. No niestety, jak muszę robić e, uniki od razu.
Już przestań! Poddaję się!
W porządku?
Tak! Jedyne, co poważnie zraniłeś, to moje poczucie dumy.
Hmm.
Swoją drogą, skąd się u ciebie wzięło takie zainteresowanie szermierką?
Z nudów. Nie mam tu znajomych. Ojciec trzyma mnie krótko. Ciągle tylko bankiety i bankiety, bankiety. Nie znoszę bankietów.
Mm, rozmowy nudne, jedzenie podłe, a alkohol słaby.
Właśnie. No, a z mieczem w ręku mogę się przynajmniej trochę wybiegać, wyżyć.
No dobrze, to co teraz?
Wracamy do domu. Tylko... Przepraszam, Geralt, to trochę niezręczne, ale... Przesunął mi się gorset. Możesz się na chwilę odwrócić? Strasznie mnie pije.
Rozumiem, że kobieta musi dbać o wygląd, ale walczyć w gorsecie? Przecież on krępuje. Roza?
Hej.
Zaraza zwiała. Jeśli coś jej się stanie, var Attre urwie mi łeb. Muszę ją znaleźć.
No to kurde, musimy ją znaleźć. Jeszcze tam... <laughs> o,
Nie mogła odejść daleko.
o, dobra, musimy jakichś śladów poszukać. Akurat e, łokieć.
Porządek musi być.
Łokieć tego strażnika, kurde, nam się <laughs> pokazał w kamerze. Ale zobaczymy, gdzie to dokładnie nas, kurde, zaprowadzi. Co ona to kombinuje.
Panience nie smutno tak samej siedzieć? Możemy się z kolegą dosiąść.
A dlaczego pan ma takie dziwne oczy?
Żarcik jakiś opowiedzieć.
O, szarmancki gest, ale podziękuję.
Ej, Kobe, słyszałeś, jak zaszwargotała? Nasze dziewki tak nie mówią.
A nie, za to ten Nilfgaardzie już tak. Zły lokal wybrałaś, złotko. My tu czarnych nie lubimy.
Zostaw mnie, brudasie! Łapy przy sobie!
O, musimy jej pomóc, kurde, bo wpadła w kłopoty.
A, daleko się zapuściłaś od Nilfgaardu, słoneczko. I nie wiem, czy jeszcze tam wrócisz.
To córka ambasadora var Attre. Obejmuje ją immunitet dyplomatyczny.
Nie bardzo rozumiem, co ty tam pierdolisz, poza tym, że się skumałeś z czarnymi.
Nie dziw się, Lukas. Wiesz, jak jest. Wiedźmina to zawsze ciągnie do potworów. Ale z tą bestyjką? No, to już my się rozprawimy. <laughs>
Hmm. O, użyjmy znaku akcji.
Sprawiłeś panience przykrość. Przeproś ją teraz. Najładniej jak potrafisz.
Panienka wybaczy. Przepraszam po stokroć.
Bądź grzeczny jak twój kolega. Ukłoń się i zjeżdżaj być patriotą gdzie indziej.
Lukas i Kobe. Zapamiętam te imiona. A jak już zajmiemy Novigrad, znajdę ich i się z nimi policzę.
Spokojnie, nic ci w końcu nie zrobili.
Podnieśli na mnie rękę. To dość, żeby im tę rękę odrąbać.
Hmm. Co by tutaj wybrać? No, jed-, jedynka chyba będzie lepsza.
Pora zakończyć lekcję. Zapamiętaj, czego się dziś nauczyłaś, bo chyba często będziesz musiała używać miecza.
Nie rozumiem cię, Geralt. Czemu nagle przejąłeś się losem dwóch pijaczków? Co ci oni obchodzą? Świat będzie lepszy bez...
Myślę, że powinnaś już wracać do domu. Najkrótszą drogą.
Rozumiem. Bywaj, Geralt. Powodzenia na szlaku.
Okej. Czyli to będzie już zadanie zakończone. Lekcja szermierki. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy z tych pobocznych. Aha, aha, aha. Zróbmy może tą przesyłkę kurierską, gdzie to dokładnie jest. O, czyli niedaleko. Zobaczmy, co tutaj się, o co tutaj się rozchodzi. No, musimy udać się na miejsce. Czy nawet nie pamiętam, co to dokładnie za zadanie było, ale myślę, że zaraz się dowiemy. Tutaj mamy jakąś butelkę do zbadania.
Nic tak nie śmierdzi jak krasnoludzki samogon. O, jest też butelka. Muks został zaatakowany w tym miejscu.
Okej, czyli musimy iść za zapachem.
Zachowuj się, Wiedźminie.
No, raczej to nie powinno być jakieś długie zadanie, bo to chyba było z wykrzykniku. No najczęściej takie są krótkie. Te dłuższe zadania są takie jakby, które wynikają z wątku fabularnego lub z ogłoszeń na tablicy. Z tego co zauważyłem.
Ile obcych!
Zapach gdzieś tutaj prowadzi do, do niego? Chyba.
Oddaj dokumenty, złodzieju.
Ja złodziejem? Przecież uczciwie wygrałem je w karty.
Muks twierdzi, że został napadnięty.
Przegrał! Zażądał dokumentów z powrotem, a gdy odmówiłem, zdzielił mnie butelką w łeb. Ledwie tutaj uciekłem.
Hmm. No, teraz kurde nie wiadomo komu wierzyć, no ale dobra, użyjmy akcji i że niech będzie już po sprawie.
Musisz mi oddać te dokumenty.
Tak, bezwzględnie.
To zadanie i tak na drugi level, więc jakiś kokosów z tego nie dostanę.
W życiu tylu obcych rzek nie widział.
Ale na razie udajmy się, gdzie on w ogóle jest. A, to możemy się spokojnie tutaj przebiec. Jeszcze może zdążymy zrobić te zadanie nawiedzony dom. To, to by było właściwie dobrze, bo bym sobie wyczyścił już zadania z te wyszarzone.
Elfia krew, co?
Byśmy mogli się zająć dalej troszkę fabułą i najwyżej po kilku odcinkach znowu wrócimy do tych zadań pobocznych bądź e, z zleceń.
No i?
Znalazłem rabusia, który zabrał twoje dokumenty.
Nie może być. W takim razie chodźmy do niego. Przyciśniesz go, a ja wezmę co moje.
Spokojnie, ten człowiek twierdzi, że nie napadł na ciebie. Mówi, że przegrałeś dokumenty w karty.
Bezczelny typ. Ale ciotka Rosalia zawsze powtarzała, że kłamstwo ma krótkie nogi. Dokumenty należą do mojego pryncypała. To akt własności kamienicy w Vengerbergu. Trochę mnie poniosło, napiłem się i faktycznie przegrałem je w karty.
A potem rozbiłeś butelkę na głowie zwycięzcy.
A co miałem robić, skoro nie chciał ich oddać po dobroci? Potem ta szuja wyciągnęła broń i uciekłem. Jednakowoż bez tych papierów nie mam po co wracać do domu.
Masz i płać.
A pewnie, że zapłacę, nie inaczej. Dam ci wszystko, co mi zostało.
<laughs> Czyli pewnie pięć koron. Dobra, to weźmy w takim razie kolejną misję. To będzie jedyna chyba poboczna wyszarzona. Gdzie to my mamy się w ogóle zgłosić? No niedaleko. No, przebiegnijmy się w takim razie szybko. Nawet znacznika nie mam, żeby użyć, więc innego wyboru to nie mam. O, dwadzieścia koron. <laughs> Też żaden majątek. Kurde, ale tutaj teren jest <laughs> dziwny. A w ogóle ten, tędy się przedostanę, czy znowu jakąś dziwną trasę mi tutaj wyznaczy? Tak, będę musiał tutaj jeszcze po schodach, ale mniejsza z tym. Ważne, że się doczytuje wszystko <laughs> wystarczająco dobrze, żeby tutaj nie było znowu lewitujących postaci.
Tak, troszkę się pośpieszyłem. A, bo teraz postaci mi nie wczytało, ale dobra, ja tutaj i tak zrobię cięcie, więc widzimy się za moment. Okej, jesteśmy już w tym nawiedzonym domu, musimy to ponownie tutaj, gdzie to była ta oneiromantka. O proszę, od razu się przytulniej zrobiło, jak to już ten... E,
Ała, nie szarp!
jak...
Przecież chciałaś warkocze.
Ale nie, żebyś szarpała!
Bez szarpania nie ma warkoczy.
To ja już nie chcę.
<laughs> Właśnie, jak przestała tu straszyć, to się od razu przytulniej to zostało i widać, że on, ta Corinne Tilly zamieszkała tutaj.
Wiedźmin, Wiedźmin! Corinne, zobacz, kto przyszedł!
Hm. Witaj. Nie wiedziałem, że mieszkacie tu razem.
Kiedy mi powiedziałeś, że to Sara była odpowiedzialna za moje koszmary, postanowiłam sprawdzić, czy diabeł rzeczywiście jest taki straszny, jak go malują. Przyszłam tu, ale zamiast diabła spotkałam Sarę i... <laughs> nie wiem, jakoś od razu przypadłyśmy sobie do gustu.
Dawno temu ludzie zaczęli wznosić miasta, żeby odgrodzić się od świata pełnego potworów. Nigdy nie wyzwolili się od strachu przed stworzeniami, które mogą się ukrywać wewnątrz kamiennych murów. Ale w rzeczywistości to nie mury zapewniają bezpieczeństwo. Dom wcale nie oznacza miejsca, w którym można zamknąć się na klucz. Żeby znaleźć prawdziwy dom, czasem trzeba przejść długą drogę.
No właśnie. No i też zadanie zakończone. Dużo roboty tutaj nie było. Myślałem, że będzie coś więcej do roboty tutaj jeszcze. W ogóle się nie... Myślałem, że na początku, że to całkiem inne zadanie niż te wcześniejsze. Ale zobaczmy jeszcze, jak tutaj mniej więcej wygląda zadanie. Po nitce do kłębka to jest to... O... Czy to jest tak, to jest misja od Lamberta, czyli to dopiero na Skellige. Obrońca wiary to też jakieś dupo zadanie na <laughs> napraw kapliczki. Nie wiem, może to poza odcinkiem zrobię, albo w ogóle nie będziemy tego wykonywać. Bo i tak raczej dużej nagrody za to nie będzie. Wyścigi to poza odcinkiem sobie to zrobię, bo to nic ciekawego. Ochotnik jedynie coś zostało. Ale to następnym razem ze zleceń. piętnasty, szesnasty level, dwudziesty. Też na razie mm, nie ma jakiegoś szału. Zadania główne. No tutaj to jest na jedenasty level, więc sobie najpierw to porobimy. A i miecz wyciągło mi. Zobaczmy jeszcze, ja chyba zrobię jeszcze tutaj jedno cięcie.
I będziemy się widzieć e, przy tym znaczniku i udamy się do tej tablicy. Ok, jesteśmy na miejscu, jesteśmy przy tej wieży. Tutaj poza odcinkiem właśnie zdobyłem schemat e, miecza. Już nie pamiętam, czy to srebrny, czy stalowy był, e, cechu kota. Nic tutaj szczególnego nie było, więc tutaj tego nie pokazywałem już. Jedynie tam do, w zdobyciu zbroi było jakieś ciekawsze to poszukiwanie. Ale mniejsza z tym, zaraz zobaczymy, czy tutaj będzie w tabli- na tablicy jakieś zadanie. Ewentualnie sobie pozbieram, żeby mieć właśnie tutaj wygląd, plus dodatkowo znaczniki na mapie. Zobaczmy w takim razie tą tablicę. Tylko niech się wczyta, no nie. Kurde, nie wiem przez co to jest, będę musiał sobie to zobaczyć poza odcinkiem. A tymczasem sobie pomedytuję, powinna się wczytać. Tak jest, dupa się nie wczytała. <laughs> Okej, mamy tą nieszczęsną tablicę, zobaczmy co tutaj jest. E, żadnego chyba zadania tu nie będzie. E, zobaczmy. To jest nawet znaczników tutaj nie dodało. No co za lipa. <laughs> Dobra, ale już tutaj najwyżej nie będę chyba biegać. Och, innym razem się tam weźmie z tej tablicy ogłoszeń. Myślę, że tutaj będzie jakieś zadanie, no ale skoro nie, no to w takim razie tutaj zakończymy odcinek i w następnym odcinku już pójdziemy z Zoltanem do Zimorodka, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.